Proszę, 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 wpłacił 3 złote.
Team, Dream Team. Do rodziny. Teraz rodzina.
Niech Goha pozdrowi Natalię Jankę. Bardzo was prosimy.
Tak, pewnie, kurwa.
I love you.
Jak ja mam siłę.
Natalię i Jankę pozdrów, mamuś.
Natalię i Jankę, Jankę czy
Tak.
Dziękujemy.
Janka. Pozdrawiam, good, good. Yes! Ja nie mam siły, ludzie.
Weź się, byku, do roboty. Ja uważam, że...
Do roboty.
Ja to zrobię papierosa.
No.
Takefun wpłacił 3 złote.
Zrób.
Co tam u tej dziwki Nikoli lubi ruchanko z patologią.
Czuję się super. Jest super.
Tak.
Kochani, jak tam żyjecie?
Dziękuję, że się martwisz.
Łódź pozdrawia, dziękujemy.
Buziaczek.
Dzięki śliczne, pozdrowionka dla całej Polski.
Kocha najbardziej.
Za 2 minuty 100 lat z widzami.
Pani Gochanie wpłacił 3 złote. Gosiu, pani streamuje i nie dzieli się z tą kanalią. Jak zjedziesz na puchę małolat, to puszczam gryps, zabijesz mamę i masz ciepło. JDM.
Jest to jakiś małolat?
To chyba ja, nie?
Na puch jak wiedziesz i to lipa.
Powo to dzieciaki, kurde. Zamiast do książek to kurde napierdzielają.
Starcie. Kochani, tapujemy, tapujemy, tapujemy. Pani Gosia 50 lat jutro kończy.
Matisz Szaty wpłacił 3 złote. To ja Nikolę robiłem na klubie 2 lata temu.
Nie?
Lepsza niż odkurzacz Karcher.
Kurwa, za nielapę się brałeś, mordo?
O kurde.
No to powiem ci, masz się czym chwalić, nie? Jak jarają cię małolaty.
Zdążyłam.
Co jest, mama, z tobą? Nie płaczemy, ej. Pani Gosia się wzruszyła, widzowie.
Michał Anioł wpłacił 5 złotych.
No.
Kocham cię najpiękniejsza
Boli?
Przeżyjesz drugie 50 lat.
Gorzatko, twój sługus przeprasza dla ciebie.
Złego diabli nie biorą.
No.
Damy radę, mama.
Spokojnie, Gosia.
No i się nie boję, nie robię.
Damy radę, mama.
Ja się takiego.
Może wstaniemy. Żyje nam.
Damy radę, damy radę.
Niech żyje, żyje nam.
Pamiętaj, w więzieniu daliśmy radę, to kurwa damy tu radę.
Nie. Żyje
Nie dam, nie dam, ja tu wprowadzam się.
Niech mu gwiazda Gosia.
Pomyślności nigdy nie wygaśnie, nigdy nie zagaśnie.
No, trzymaj się. Nie.
A kto z nami nie wypije,
Trzaśnie.
Mariusz, życzonka złóż.
Nami.
Nie wypije, niech go piorun trzaśnie.
Nie. Trzaśnie.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
A kto? Gosiaczek!
Gosia 100 lat.
Zdrowie pani Gosi.
Dziękuję wam.
A już będzie dobrze.
No.
Siuli.
My sobie urodzinki ten.
No.
Robimy prywatnie.
O.